Potwierdzamy, że mamy przekazaną informację ze strony policji. Wczoraj na trasie S3 doszło do zatrzymania posła, który poruszał się z prędkością ponad 200 km na godzinę na tej trasie. Przypomnijmy, tam obowiązuje ograniczenie do 120 km na godzinę.
Chodzi o posła Łukasza Mejzę, tak? Tutaj potwierdzacie państwo.
Tak, potwierdzam, że chodzi o pana posła Łukasza Mejzę.